Jestem właśnie okazja, że mi jest 14:32, jestem z moimi labubu i będziemy testować moją własną robioną dubajską czekoladę. Idę po nią, po kawałek. Kawałek. Moja siostra ją próbowała. Ej, nie ma tego Dubaj. Jest. Czy to widzicie? Próbujemy na początku samego kremu. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Przepyszne. Ja jadłam oryginalną. Ta jest lepsza. I będziemy testować lody Dress Code. Ale pięknie pachną. Testujemy. O kurde. <coughs> Dress Code. Musicie robić więcej. Więcej po prostu. Codziennie je będę kupywać. Moje labubu podobne do członka dress code'u. Testuj. No, przepyszne. Róbcie więcej. Zgadzam się.